Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus, widząc tłumy, wyszedł na górę, a gdy usiadł, przystąpili do Niego Jego uczniowie. Wtedy otworzył usta i nauczał ich tymi słowami. Błogosławieni ubodzy w duchu, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Błogosławieni, którzy się smucą, albowiem oni będą pocieszeni. Błogosławieni cisi, albowiem oni na własność posiądą ziemię. Błogosławieni, którzy łakną i pragną sprawiedliwości, albowiem oni będą nasyceni. Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. Błogosławieni czystego serca, albowiem oni Boga oglądać będą. Błogosławieni, którzy wprowadzają pokój, albowiem oni będą nazwani synami Bożymi. Błogosławieni, którzy cierpią prześladowanie dla sprawiedliwości, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Błogosławieni jesteście, gdy wam urągają i prześladują was, i gdy z mego powodu mówią kłamliwie wszystko złe o was. Cieszcie się i radujcie, albowiem wielka jest wasza nagroda w niebie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Drodzy bracia, drogie siostry, mamy taką naturę jako ludzie, Że lubimy znać cel. Łatwiej nam wykonać pewne zadania, pewne obowiązki, pewne czynności czy pewne polecenia, kiedy jesteśmy świadomi celu i ten cel rozumiemy. Uczę w szkole i to pięknie widać wśród uczniów. Kiedy wydaję jakieś polecenie, jakąś prośbę, to bardzo często słyszę w zamian: po co? Czemu? Dlaczego? To taka nasza natura. Zresztą zobaczcie, nawet jadąc gdzieś, udając się w podróż, łatwiej nam tę podróż odbyć, jeśli znamy cel, jeśli wiemy, dokąd chcemy jechać. Łatwiej nam podjąć wtedy decyzję, łatwiej nam być zdeterminowanym, by wykonywać dane polecenie, dane zadanie, czy być w tej podróży. I dzisiejsza uroczystość, która, przypomnę, wspominamy dzisiaj wszystkich w niebie, bo święto zmarłych tak technicznie rzecz biorąc jest dopiero jutro. My w naszej ojczyźnie niestety mamy tylko jeden dzień wolny. Ja bym wolał mieć dwa, ale mamy jeden, 1 listopada, więc siłą rzeczy połączyliśmy te dwa święta w jedno. I we Wszystkich Świętych obchodzimy też w Polsce święto zmarłych. Choć ono jest jutro, 2 listopada, wspomnienie wszystkich wiernych zmarłych, tak zwane nasze zaduszki. A ta dzisiejsza uroczystość to jest uroczystość, która kieruje nasze oczy ku górze, ku niebu. Bo dzisiaj niejako jest nam przypominane, po co nasz wysiłek wiary, po co nasze bycie z Bogiem, po co przestrzeganie Jego przykazań, Jego nauki, by móc być w niebie. Dzisiejsza uroczystość pokazuje nam, że niebo nie jest puste, że oprócz Boga i aniołów, no i Maryi niebowziętej, jest tam rzesza, tłumy ludzi. Część ich znamy z imienia i z nazwiska. To są ci, których Kościół nazywa błogosławionymi i świętymi. Od dłuższego czasu, od XII wieku, plus minus, tam jest mały margines błędu, ale powiedzmy, że od XII wieku mamy w Kościele takie Konkretne procedury badania i potwierdzania czyjejś obecności w niebie. Do XII wieku była zasada powszechnego przekonania. Od XII wieku, a później tak naprawdę od wieku XV mamy dokładne zasady, dzisiaj bardzo, bardzo konkretne, które badają i potwierdzają nam, że ktoś faktycznie jest w niebie. W ten sposób możemy go, Kościół nazywa taką osobę błogosławionym po beatyfikacji, czy świętym po tak zwanej kanonizacji. Pokazując nam, że w niebie są konkretni ludzie, których znamy z imienia i z nazwiska. Ale oprócz tych nam znanych jest również tłum ludzi, których z imienia i z nazwiska nie znamy. Tłum ludzi, które Kościół jeszcze nie zbadał albo nie ma możliwości zbadania, ale po tym jak już przeszli czyściec, są już w niebie, są zbawieni, są w niebie u Boga. Mogą to być nawet nasi krewni, za których dzisiaj się przecież jeszcze modlimy, bo nie wiemy na dzisiaj, będąc na ziemi, kto w niebie z naszych krewnych jest, a kto jeszcze nie i potrzebuje naszej modlitwy. Dlatego się modlimy zapobiegawczo i zachowawczo. Więc uroczystość dzisiaj nam, uroczystość Wszystkich Świętych pokazuje nam, że niebo nie jest puste. Że mamy możliwość w tym niebie być. Że są tam ludzie tacy jak my. To pięknie widać w ostatnich czasach, w ostatnich 50 latach, kiedy Kościół pokazuje nam, że również nie tylko księża, nie tylko zakonnice, nie tylko pustelnicy, czy biskupi, czy królowie mogą być w niebie, ale również każdy człowiek. Niedawna przecież kanonizacja dwóch zwykłych ludzi, chciałoby się powiedzieć, nastolatka Carlo Acutisa oraz młodego mężczyznę Frassatiego, pokazują nam, że w każdej specyfice życia, będąc mężem, będąc żoną, będąc dzieckiem, będąc ojcem, będąc matką, będąc pracownikiem jakiejś firmy, żyjąc w świecie, nie w pustelni czy w klasztorze, każdy ma możliwość wejścia do nieba. Każdy z nas ma otwartą taką możliwość. I druga rzecz, która płynie z tej uroczystości, to jest przypomnienie nam, że skoro oni już są w niebie, to znaczy, że znamy już drogę. Tylko naśladując ich życie, mamy większą pewność, większe prawdopodobieństwo, większą nadzieję, że nasze życie skończy się również w niebie.
Tylko na tej drodze występuje dość duża przeszkoda. Znów się odwołam do moich doświadczeń szkolnych. Jak się pytam moich uczniów, jaki jest podstawowy warunek, by być świętym? No to padają piękne odpowiedzi. Być dobrym, kochać Pana Boga, modlić się, chodzić do kościoła. No, uczę w podstawówce, więc odpowiedzi są takie bardzo proste, codzienne. A ja wtedy świadomie i celowo mówię nie. Dzieciaki takie zdziwione, no jak to nie? Podstawowym warunkiem, który trzeba spełnić, by móc o kogoś ogłosić świętym, czyli potwierdzić, że jest w niebie, to jest oczywiście śmierć. Bo śmierć jest elementem naszej drogi do bycia w niebie. Bo słowo święty oznacza dosłownie być z Bogiem, być u Boga, być w niebie, czy inny. Święty znaczy inny, tak jak Bóg. Tylko Bóg jest inny, a my w tę Jego inność jesteśmy włączani, wcielani, dołączani niejako, więc świętość jest możliwa tylko w niebie, będąc złączonym w jedności z Bogiem. Więc śmierć jest ważnym elementem tej drogi. I zobaczcie, że śmierć nie jest prosta. Najprostszym dowodem jest cmentarz. Zobaczcie, że cmentarz, który definiujemy przez śmierć, bo tu przychodzimy do tych, których śmierć doświadczyła. Nie kojarzy nam się z miejscem radosnym, nie kojarzy nam się z miejscem dobrym, nie kojarzy się nam z miejscem miłym. Przez jeszcze głupie filmy i seriale niektórzy nawet boją się w nocy przyjść na cmentarz, bo boją się duchów, które straszą na cmentarzu. To tak nie jest. No ale człowiek ulega takiej fałszywej propagandzie. Dusze są gdzie indziej. Na cmentarzu w nocy jest bez... No chyba, że jakieś... Tu w Nietkowie tego nie ma, ale w dużych miastach czasami się trafiają mniej trzeźwi bywalcy cmentarzy. Więc zobaczcie, cmentarz nam się nie kojarzy z czymś dobrym i pozytywnym. Bo śmierć nam się z czymś takim nie kojarzy. Jest trudna, jest bolesna, powoduje wiele łez, powoduje wiele złych myśli. Ale to, co jest niesamowite, kiedy patrzymy w górę, kiedy patrzymy na wszystkich świętych, to śmierć staje się etapem, a nie metą, nie końcem. I to dla nas, chrześcijan, jest to wsparcie, ta nadzieja, która pomaga nam przepracować ten cmentarz, przepracować śmierć. Czy to moją? To nie jest proste. Człowiek nie lubi o tym myśleć. Jestem w trakcie pisania mojego testamentu. Zbliża się nam Wizytacja biskupia i każdy ksiądz musi mieć aktualny testament spisany, nieważne ile ma lat. Ja nie mam spisanego ważnego, stary ma 10 lat, a co 5 lat musimy aktualizować. I teraz piszę ten testament, bo biskup będzie sprawdzał, czy go złożyłem. I nie jest to proste. No bo testament kiedy wchodzi w życie? Kiedy człowiek umiera. Pisanie testamentu to niejako myślenie o swojej śmierci, co będzie po mojej śmierci. Nie są to proste myśli, bo śmierć nie jest prostą rzeczą. Nawet jeśli człowiek ma nadzieję zmartwychwstania, nadzieję zbawienia. Dlatego ta uroczystość Wszystkich Świętych pomaga nam przepracowywać temat śmierci, bo pokazuje nam, że to jest etap. Etap na drodze do nieba. Etap na drodze do bycia z Bogiem na zawsze. Dlatego choć tutaj te groby nasze oczy kierują w dół, to pamiętajcie, że wychodząc z cmentarza mamy oczy mieć wpatrzone w niebo. Symbolicznie w górę. Choć wiemy, że tam nieba nie ma, niebo jest gdzie indziej, ale symbolicznie w górę, że możemy się spotkać ponownie naszym bliskim zmarłym tam, gdzie wszyscy w niebie święci są. I trzecia rzecz, która związana jest z tym świętem, trochę egoistyczna. Bo święto zmarłych jutrzejsze, które przeżywamy częściowo dzisiaj, mówi nam o pamięci o drugiej osobie, o bliskiej nam zmarłej osobie, bo za nią się modlimy. Ale dzisiejsza uroczystość ma w sobie taką trochę cechę egoizmu, czyli mamy myśleć trochę o sobie. Bo niebo nie jest metą. Robimy wszystko, by do nieba się dostać i to nie będzie koniec? Zobaczcie, tutaj na ziemi jest tak, że jak przygotowujemy się do jakiegoś ważnego wyścigu sportowego, powiedzmy maratonu, albo tam na 400 metrów, 4, na 5 km, no nie znam się na sporcie, dajmy ten maraton. Ile treningów, ile ćwiczeń. A jak człowiek biegnie ten maraton, tak przebiegnie tę metę, no to już koniec tego wysiłku. Owszem, tam mięśnie muszą odpocząć, trzeba je trochę rozchodzić, ale już koniec. Tylko medal i się osiągnęło to, co się chciało się osiągnąć. W niebie tak nie jest. Nie chcę was zniechęcać, żeby nie było. Ale zobaczcie, w niebie są ci, którzy potrafią żyć Bożą miłością, bo na tym polega życie przykazaniami. Owszem, słyszymy dzisiaj w Ewangelii tak zwane 8 błogosławieństw. Piękny zestaw przykazań. My ich nie lubimy, bo są trudne. Prostszy jest dekalog. Dekalog jest prostszy w stosowaniu. Nie rób tego, nie rób tamtego. To jest prostsze. Jak mamy granice, jest prościej. 8 błogosławieństw mówi o własnej inicjatywie. Musimy zrobić coś więcej. To jest trochę trudne.
Nie lubimy tak wychodzić z siebie, zrobić coś więcej. Mam wyznaczoną granicę, tu ci wolno dojść, do tego momentu możesz przyjść. Jest dużo prostsze, więc żyjemy dekalogiem, a powinniśmy żyć 8 błogosławieństwami. Ale zobaczcie, że i dekalog, i 8 błogosławieństw uczą nas Bożej miłości, czyli miłości do drugiego człowieka, miłości do Boga, nie miłości do siebie, ale do innych. I będąc w niebie ci święci, ci błogosławieni, tą miłością żyją. Tego oni tam się nie lenią, nie odpoczywają na laurach, bo już zdobyli złoty medal, niebo. Zobaczcie, że oni nam tu na ziemi pomagają. Są naszymi orędownikami. Zobaczcie, jak skuteczna jest modlitwa przez wstawiennictwo świętych, przez wstawiennictwo naszych patronów. Dlatego korzystamy z ich pomocy. Pierw patronactwa naszego życia. Chociaż to dzisiaj trochę ciężko z tym jest, no bo był zwyczaj kiedyś, dzisiaj go nie ma, szkoda, że przy chrzcie nadawano nam imię świętego. Po co? By ten święty całe życie nam towarzyszył i u Boga łaski nam wybłagał. Dla nas, specjalnie dla nas, specjalnie dla mnie. No ja mam Tomasz, akurat apostoł, jest mi bliski sercu. Bardzo lubię jego twarde stąpanie po ziemi, jego empiryczne podejście do Chrystusowego zmartwychwstania. Uczę się od niego i bronię go, tego niedowiarka. A zobaczcie, że dzisiaj przy chrzcie często o tym zapominamy, dajemy jakieś ładne imię, a nie imię świętego. Natomiast przy bierzmowaniu jest prościej, bo przy bierzmowaniu już świadomie i dobrowolnie wybieramy tego patrona. Więc każdy z nas, jeśli nie jednego od bierzmowania, to chociaż ma przy chrzcie i od bierzmowania, to może mieć nawet dwóch szczególnych patronów świętych, którzy nami się opiekują. Patron parafii, nasz jest święty Wojciech. To jest nasz szczególny orędownik. Mam jakiś problem, jakąś trudną sprawę, jego mogę prosić o pomoc. Zresztą mamy specjalistów świętych. Zobaczcie, że wiele zawodów ma swoje szczególne patronactwo. Tacy święci od szczególnych zadań, od szczególnych poruczeń. Barbara święta od górników, Florian od strażaków, Michał Archanioł od policjantów. Mamy od różnych szczególnych sytuacji. Jedziemy gdzieś, święty Krzysztof nas będzie prowadził po drodze. Zgubiliśmy czegoś, święty Antoni, weź mi pomóż. Mamy trudną sprawę, święty Juda Tadeusz, święta Rita.
Zobaczcie, że mamy szereg świętych, których możemy prosić o pomoc w naszych trudnych sytuacjach, w naszej codzienności. I oni chętnie służą pomocą, bo się nie lenią w niebie, nie spijają śmietanki po całym swoim ziemskim wysiłku, ale dalej chcą świadczyć swoją miłością pomoc nam tutaj na ziemi. A ten dzień jest tak szczególny, bo dzisiaj możemy wzywać orędownictwa wszystkich. W Kościele, w liturgii orędownictwa wszystkich świętych wzywamy tylko w bardzo ważnych sytuacjach. Raz w roku, w czasie Wigilii Paschalnej, jak jest błogosławieństwo wody chrzcielnej, wtedy jest litania do wszystkich świętych. To jest jedyny raz, kiedy w czasie liturgii to robimy, jeśli chodzi o zwykłą liturgię. To jest tak szczególna, tak wyjątkowa modlitwa i w czasie święceń, jak święcimy księdza, czy diakona, czy biskupa, wtedy modlimy się do wszystkich świętych. Bo to jest taka potężna modlitwa. Więc w szczególnych sytuacjach, zwłaszcza trudnych, więc korzystajcie dzisiaj z tej możliwości. Całe niebo dzisiaj nas słucha i chce nam pomóc, chce mi pomóc, chce Tobie pomóc, drogi bracie czy droga siostro. Macie jakiś trud, jakiś problem, jakaś choroba, jakaś kłótnia, jakaś trudna sytuacja w pracy, w rodzinie, w otoczeniu. Poproś dzisiaj wszystkich świętych o orędownictwo u Boga. Bo i nie tylko nam pokazują, że niebo nie jest puste, nie tylko nam pokazują, że śmierć nie jest końcem, ale jeszcze chcą nam pomagać. I faktycznie nam pomagają, faktycznie nam udzielają swojej mocy, swojej łaski, prosząc u Boga w mojej konkretnej intencji. Na co dzień korzystajmy z ich orędownictwa, a dzisiaj w sposób szczególny z całego nieba. Mnóstwa ludzi, jak to usłyszymy za chwilę w modlitwie, w nieprzeliczonym tłumie, który chce nam pomagać, który chce nas wesprzeć, który chce nam udzielić swojej siły i swojego wsparcia, prosząc w mojej intencji, w waszej intencji, u dobrego Boga. Nie bójmy się więc wpatrywać w niebo, bracia i siostry, by mieć nadzieję swojego życia wiecznego po śmierci swojej, by mieć nadzieję ponownego spotkania tych, których dzisiaj wspominamy, stojąc przy ich grobach, by mieć wsparcie świętych tej doczesności, która nie jest łatwa, która nie jest prosta, ale w której oni chcą nam pomagać i faktycznie nam pomagają.